Ponownie jestem, ponownie witam. Moi drodzy, już do Was idę. W kolejnym nagraniu wita Was Wasz <laughs> malujący człowieczek z okienka, Adam Razik. Jesteście na moim kanale o malowaniu krok po kroku, malowaniu, zarabianiu kreatywnym, pięknym życiu. Tak ciągle się przedstawiam i będę przedstawiał. I będę niebawem, będzie niespodzianka i dużo więcej o zarabianiu, o tym. Generalnie tak się zastanawiałem, czy ja trochę herezji jakiś tu nie wprowadzam i wiem, że jak jesteście do tego nastawieni, że po prostu nie każdy... I teraz podpowiem na początku, bo dla tych wszystkich, którzy tylko nie oglądają, trafili może przypadkowo, a chcieliby może coś tutaj znaleźć nie tylko o malowaniu, bo sami nie malują. To jest kanał nie tylko o malowaniu. Można oczywiście to potraktować ten kanał jako taki kanał, w którym można popatrzeć na takiego człowieczka, który sobie maluje obrazki. I będę teraz starał się, przy okazji zacznę malować, żeby tutaj coś się działo w tle z tym obrazem, bo jak widzicie, ten obraz jakiś czas temu zacząłem i trzeba go kończyć. I do takich teraz będę wracał, takich, które będę kończył, kontynuował pracę nad nimi. Natomiast dlatego od razu tam najpierw spróbuję sobie tym kontureczkiem tutaj poprawić parę rzeczy, mi wyjdą przy okazji, wzmocnię kontrastem. Dla tych, którzy malują, to używam czarnej teraz farby. Tak wygląda moja paleta, że trochę zaniedbałem i oczywiście jest błędna, bo nie ma, znowu tektura już wcześniej używana jako paleta, powinna być zagruntowana chociażby białą emulsyjną, taką do malowań zewnętrznych, żeby dobrze to nie piła tak farby. No i widzicie, w trzech rodzajach jest biel, dwa, właściwie trzy nawet rodzaje żółci, dwa rodzaje czerwieni, to nawet trzy tutaj karmin, to cynober, nawet jakiś brąz się znalazł. Raz, dwa, trzy, cztery rodzaje niebieskiego, bo tu jest, to jest błękit pruski, tu jest cyjan, a tu jest ultramaryna, tu jakieś takie dwie odmiany, tak z tych chińskich, nawet widzicie, jak to zacieka, bo to są takie dosyć te, w tych takich mniejszych tubkach, 100 ml, czy tam 75 ml, to są te farby akrylowe, te chińskie. Najtańsze farby, one kosztują 5,90 w takich tubach w moim sklepiku. Tu akurat ten to jest kobaltowy, niebieski kobaltowy, a ten jest jakiś tam, jak tutaj napisane jest sky blue, czyli taki błękit nieba, ale nie w tym rzecz jak to jest nazwane, tylko widzicie, to są te dwa rodzaje niebieskiego, to są te dwa. I maluję, jak wam zawsze mówiłem. Aha, tu jest jeszcze, zapomniałem o czerni. Czerń, biorę czerni odrobinkę i na przykład błękitu pruskiego i trochę łamię tą czerń, ona i tak nie bardzo widać to przy takim świetle i przy takiej objętości, no ale zawsze warto, żeby to nie była czysta czerń i żeby to tak robić właśnie z użyciem tego. I zastanawiałem się już wielokrotnie nad tym, dlaczego tą czernią tak robię. Z jednej strony to mi pomaga później w tym kontrastowaniu, bo jak obrysuję sobie jakiś kształt, plamę jakąś kolorystycznie, tak, kolorystyczną, to widzę Na tym, co dobrze leży z tym jak gdyby w tym kontekście, tak? I tak sobie to tłumaczę, to chyba z tego wynika. Poza tym ten obraz później nabiera, jak położę, o, na przykład sobie obrysuję taką plamę i położę na to, uznam, że na przykład ten rodzaj żółty jest ok, położę na to, to wtedy fajnie wygląda, bo gdzieś tutaj, no takie może troszeczkę, tak powiem, efekciarskie, ale ja tak już się nauczyłem, znaczy nie namawiam, że tak powiem, czy tam nie zachęcam do tego, ale może tak usilnie, żebyście to robili tak jak ja, natomiast może komuś to pomoże. To jest takie jak gdyby moje zaczynanie od obrazu od nowa przy każdym podejściu. To tak jak mówię, jak zaczynam obraz od białego płótna, to tak samo robię taki rysunek, tak samo tym. Ja nie polecam w ogóle generalnie, jak jeżeli o tym już zacząłem, o tym rysunku, to nie polecam, znowu się zacząłem o malowaniu, chciałem coś powiedzieć, piwko, ale poczekajcie chwilę, ci wszyscy, którzy nie malują. Piotrek, skończę tę myśl, bo jest okej, dobra, żeby o tym powiedzieć. Ja nie maluję, nie używam na przykład ołówka. Niektórzy, ołówek moim zdaniem, czy ołówek, czy jakieś inne narzędzie rysunkowe do szkicowania na płótnie, tym takim białym, dziewiczym, że tak powiem, bo nie ta farba pod tym ołówkiem, czy to olejna, czy, przepraszam, nie można tam od razu, trzeba, należałoby chyba po takim ołówku go zakryć i no, po prostu nie używam. Dla mnie to jest jakoś, nie chcę to też krytykować tego sposobu, no jeżeli uważacie, że to jest, wam to jakoś pomaga, czy wolicie, bo tam można zawsze sobie tam tą gumką i też, nawet też jak będę pokazywał wam, jak rysuję, to też to zrozumiecie, dlaczego używam na przykład czarnej, tam ciemnej farby, rysując na płótnie, bo ja na przykład w rysunku nie używam gumki, tak? Wiem, że dla wielu z was to brzmi jakoś jak herezja, jak te rzeczy o tym. Ale no tak to jest. Nie powinno się używać gumki, nie powinno się używać przy rysowaniu, nie powinno tak samo, dlatego nie, między innymi dlatego też nie używam ołówka do szkicowania na płótnie. I tego wam też nie polecam, tak mnie uczono i ja też tego uczę, czy tam pokazuję, malując też takie rzeczy. Chociaż wiem, że nawet jakieś tam filmiki na YouTube znalazłem osób, które to robią, no ale to po prostu ja nie polecam, no i tyle. Nie chcę nikogo krytykować i nie będę nigdy nikogo krytykował, ale nie polecam. A o tym zarabianiu, wracając do tego zarabiania, brzmi to nieraz jak herezja i tak dalej. Myślę, zastanawiam się, czy w ogóle jest sens, bo nie cieszy się to waszym i to nie, wcale się, powiem wam, że wcale się nie dziwię, bo ja też jeszcze jakiś czas temu w ogóle tak do tego podchodziłem i ktoś, kto mi opowiada jakiś czary mary, że to tak nawet gwarantuje, że to będzie działać, te obrazy moje zarabiające. Powiedzą, a popuknij się w głowę, daj sobie spokój. Słuchajcie, nikogo nie zachęcam, nie namawiam, ale To nie szkodzi. Można mieć obraz Razika i się cieszyć samym obrazem, a czy to coś tam... Tak samo wiecie, nie musicie wierzyć w grawitację, ona i tak działa, czy w to wierzycie, czy nie. Tak samo jest z tymi obrazami, tak samo jest z tym całym prawem przyciągania i z tym... Ja po prostu zauważyłem, że to działa i chcę się tym dzielić, bo pewne rzeczy, które zrozumiałem, jak to działa i jak to zaobserwuję w swoim życiu, to chcę się tym dzielić. No, tak jak dzielę się z wami malowaniem, tak jako taką radością moją pasją, tak samo odkryłem w tym pasję i odkryłem w tym radość płynącą wielką i kurczę, dlaczego dzisiaj to po prostu nawet, ach, już nie będę teraz tutaj wątków mieszał, ale też wam o takiej mojej filozofii życiowej troszeczkę poopowiadam, może przy jakiejś następnej okazji. Wracając do kanału mojego i w tym momencie chcę wam, bo tego nigdy, a powinienem to robić w każdym nagraniu, chcę wam naprawdę bardzo, bardzo gorąco podziękować wszystkim was, każdemu z osobna. Jesteście wspaniali, kocham was za to. Wasze komentarze po prostu sprawiają to, że widzicie, dzisiaj mam znowu roboty potąd, masę, a sięgam zaczynam moją pracę tutaj, nocne posiedzenie od tego, żeby do was dotrzeć z nowym filmikiem, dlatego że nie wiem, uzależniliście mnie od siebie i ja was pewnie od tych. Dla tych, wiem, że tacy też się zdaje wśród moich fanów. Cieszę się bardzo, że jest was już ponad 1000, nawet 1000 chyba 30 osób. Jest to niesamowita liczba, jak biorąc pod uwagę odległość w czasie, kiedy powstał mój kanał, a kanał powstał, faktycznie tam mam napisane, że jest od 27 grudnia, ale to ta data to jest data pierwszego wrzucenia mojego filmiku, który wrzuciłem tylko tak dla niepublicznie, tak prywatnie, żeby taką próbkę, którą chciałem sprawdzić, jak to wygląda, bo tam pod namową córki i tak dalej. No już zresztą wam historię mojego powstania mojego kanału opowiadałem i niejednokrotnie jeszcze pewnie wam będę to o tym opowiem. Natomiast kanał istnieje od początku, z 3 na 4 stycznia wrzuciłem pierwszy film publiczny i wyłączając jeszcze miesiące wakacyjne, czyli prawie cały czerwiec, lipiec i sierpień, odliczając te 3 miesiące, które teraz mamy listopad, mam już ponad 400 filmów, to jest po prostu zawrotna ilość. Wiem, że to nie są filmy, które trzeba jakoś tam obrabiać i tak dalej i też nad tym ubolewam, bo mam nadzieję, że kiedyś będą takie filmy, których i też jedna z waszych prób, żeby pokazywać zbliżenia. Jak będę miał już teraz lepszy sprzęt z tą kamerą HD, nie wiem, jak to zrobię, czy jakiś fokus ustawię, czy będę może, wiecie co, może mi pomóżcie, zasugerujcie, jak to zrobić, bo może na przykład, tak jak kiedyś zaczynałem ten kanał, to taką formułę przyjmowałem, muszę może do tego wrócić, że na przykład po namalowaniu, właśnie teraz pytanie, czy chodzi wam o to, żeby na przykład podczas malowania pokazywać takie zbliżenia, czy po prostu kiedy na przykład, bo to chyba byłoby łatwiejsze dla mnie do zrobienia, kiedy na przykład namaluję obraz i on już będzie skończony, to takie robiłem kiedyś takie resume, czy tam takie podsumowanie, takie postscriptum, nawet chyba to postscriptum nazywałem, że po prostu Taki odcineczek poświęcony już skończonemu obrazkowi, który już uznałem, że jest skończony na tym etapie, na którym tam już po prostu było 5, 6, 8 odcinków i powiedzmy, że uznałem i tak później pewnie do niektórych, w większości z nich wracałem z malowaniem. Natomiast kiedy już uznałem, właśnie to robiłem taki postscriptowy, czy tam podsumowujący odcinek, podawałem, jak to tam jest zrobione technicznie i tak dalej i mniej więcej tak opowiedziałem o tym obrazie. I może to jest taki dobry moment, bo wtedy mógłbym opowiadać już poza kadrem i opowiadać też tym okiem kamery, że na przykład w tym miejscu to jest takie i zbliżenia robić może w ten sposób. No chyba, żebym tym jeszcze przy tych moich odcinkach 20-minutowych, kiedy jeszcze bym musiał podchodzić do tego i zbliżać, to chyba byłby zupełnie, już bym wtedy się zatracił i tego malowania już by było zupełnie niewiele, chociaż i tak jest niewiele ostatnio, a mam nadzieję wrócić, bo chyba z tego najwięcej skorzystacie, że po prostu kiedy widzicie po prostu to, co się dzieje na tym obrazie, bo sam też już o tym mówiłem, sam pewnie wielokrotnie będę mówił o różnych rzeczach, ale to też będę musiał powtarzać i mówić o tym, bo nie są te filmy opisywane, do tych opisów zaraz też wrócę, ale nie są w ten sposób opisywane, chociaż teraz będę chciał to robić bardziej skrupulatnie, żeby w każdym filmie mówić, no wiecie, no, że tutaj, jeżeli chcesz na przykład, no bo wielu z Was pewnie tak też do mnie trafiło. O, może napiszcie mi, jak do mnie trafiliście. Może to też mi pomoże w tym, żeby dotrzeć do szerszej liczby osób i może trafiać wasze w opisywanie tych filmów, żeby inne osoby też trafiały, bo na jakiej zasadzie do mnie trafiacie, tak? Na przykład, czy wpisujecie, nie wiem, no bo nie wiecie, kto to jest Adam Razik i dopiero teraz, kiedy już wiecie, to moglibyście w ten sposób szukać, natomiast i chyba, że na przykład polecacie komuś i ktoś, kto też maluje i a taki jest Adam Razik, to wpisz sobie Adam Razik i znajdziesz to tam taki kanał. Ale właśnie na jakiej zasadzie? Czy wpisywaliście, jak malować farbami akrylowymi, czy tam na przykład jak namalować drzewa, albo jak namalować kwiatki, czy tam kwiaty, czy jaka była droga dotarcia do mojego kanału, tak? Czy na właśnie w Google'ach wpisywałaś, czy wpisywałeś, czy po prostu podzielcie się ze mną taką, bo to będzie dla mnie też jakąś, o to was proszę, już po, także dziękuję wam wszystkim za obecność, za to, że mnie wspieracie, za wasze wspaniałe listy, kiedy piszecie, że jestem, no już nie, aż żeby się czerwony nie zrobił, żeby tutaj nie zabrzmiało to jakoś, nie popadł w jakąś megalomanię, jakąś, żeby mi woda sodowa nie uderzyła, że tak fajnie, taki fajny kanał, tak potrzebny i tak dalej, żebym robił to i nie przejmował się opiniami osób z branży i innych kolegów i tak dalej, i tam tych wszystkich krytykujących. Chociaż powiem wam, że jak na taki kanał i na taką ilość tutaj tych moich oglądających, to i tak tej krytyki nie ma za wiele, a może by się może przydała, bo bez krytyki to raczej się nie da dobrych rzeczy robić. Może ja coś już popadłem. Bo ja mam, powiem wam, teraz przyznam się, bo z tego tegoż wynika, pamiętacie o tych, no jeszcze dwa odcinki temu, tam trzy, mówiłem, że to taki dom kultury, no to obrazy moje, które patrzę, facet po studiach i tu mam jakieś kwiatki, jakieś te... Powinienem się oddać takiej, wiecie, abstrakcji, ciężkiej, tu, to co najbardziej lubię, tak się tej materii malarskiej się zagłębić, tak sobie robić, to malować, żeby tak ludzie tu wchodzą na ten kanał, oglądali artystę przy pracy, tutaj takie już duże formaty, tam, ja to kocham takie obrazy malować. No ja też wiem, że docieram do wielu was, którzy właśnie zaczynają od tych kwiatków, od tych drzewek, od tego wszystkiego. Dlaczego tego nie robić? W końcu <laughs> korona mi z głowy nie spadnie, jak coś takiego zrobię. A to może taka różnorodność, takie traktowanie tematu i w taki sposób, i tak szeroko, i tak ktoś może powiedzieć, jak jest właśnie chce robić wszystko, to i nie zrobi nic, no bo ani w tym, ani w tym może nie jest dobry i tak sobie tutaj pacykuje. Nie wiem, takie mam różne wątpliwości, ale to te wątpliwości szybko mijają, kiedy czytam wasze opinie i za te opinie wam dziękuję, że to jest na tyle fajne, że mnie oglądacie. Natomiast jeszcze mi chodzi o to, że ja chciałbym, żeby ten kanał, bo ja chcę wam dawać siebie. To, co najlepiej potrafię robić, mam nadzieję, że tak najlepiej. Wiem, że wiele rzeczy jeszcze innych <laughs> lubię w życiu lubię robić i kto wie, czy może w innych się też nie spełniam równie dobrze. Natomiast już powiedzmy na tym etapie, powiedzmy, że tam przez jakiś czas jeszcze pomaluję. Może otworzę sobie drugi kanał, na przykład dzisiaj byłem na takim świetnym spotkaniu, taki jest firma BX, która sprzedaje sprzęt fotofilmowy, fotograficzny i filmowy i byłem na takim roadshow we Wrocławiu, w którym już bywam któryś rok z kolei na takim tym i byłem na takim świetnym też takiej prelekcji dotyczącej filmowania i ja mam ciągoty już tam od tej szkoły mojej pomaturalnej, kiedy robiłem filmy i tak dalej, to takie amatorskie, czy w ogóle amatorsko kiedyś kręciłem sobie filmy, to no patrzcie, znowu czas, trudno. Zaraz się pewnie wyłączę to dla was, dlatego przepraszam, nie wiem ile w którym momencie filmu jestem, ale to już trudno. Słuchajcie, Teraz nie wiem, czy malować, czy dalej opowiadać. Dobra, jeszcze parę tych. Tutaj chcę tą płaszczyznę, tak powiem krótko, co chcę z tym obrazem zrobić i będę dalej sobie kontynuował te moje rozważania o tych moich tutaj innych działaniach. No i koniecznie o tych listach muszę powiedzieć, które to już sam nie wiem, od czego zacząłem. Muszę sobie jakoś ustalać te, bo też ktoś mi zarzucił, że... A to też, dobra, kolejny temat. Słuchajcie, w tym obrazie, najpierw zrobię o obrazie i będę sobie malował i będę dalej kontynuował. W tym obrazie chcę ustalić jakąś, mam jakąś kolorystycznie, chociaż on nie jest do końca, te znowu oranże się z tą czerwienią. Chcę ten czerwień, którą tutaj jakoś tak i od razu od tego zacznę szerzej malować, potraktować właśnie w ten sposób, żeby tutaj nadać jej taką fakturę, żeby to było tym głównym takim, powiedzmy taki gest, jakby ktoś, ten ruch, który tam, nie wiem skąd się to wzięło, wynikało z tego pierwszego jakiegoś gestu na tym płótnie, nie wiem, pamiętacie, jak zacząłem to rysować. I ten, nie wiem, co to za jakąś symbolikę do tego mógłbym do tego dołożyć, ale no coś w tym jest, takie jakieś, co to jest? Może coś nieskończone, nie wiem, nieskończoność. Coś pewnie psycholog by się dopatrzył w tym jakiegoś, czy jakichś freudowskich tych tekstów, tych treści. Ale to już pomijając. I chcę troszeczkę tak i tą płaszczyznę, i te płaszczyzny po prostu zróżnicować, ale tym kontrastem tak zagrać, żeby to wyszło na pierwszym planie ten czerwień ładnie, bo teraz ta czerwień z tym nie bardzo tutaj są zbyt podobne, gdyby to tak czarnobielić, czy tam po prostu zamienić na magiczną różdżką na obraz czarno-biały, to za dużo byłoby podobieństw i pewnie byłoby niewiele takich elementów wyróżniających ten obraz i przesuwających te plany, zmieniające. Także to jest jak gdyby na jednym planie tutaj z tymi, po prostu trzeba to poróżnicować kolorystycznie i to zaraz się tym zajmę. Natomiast jeszcze chcę, wracając do tego mojego tego. Dobra, kończę opowiadanie. Podziękowania były. Bardzo Wam dziękuję i proszę o jeszcze, subskrybujcie i piszcie do mnie, czy napiszcie mi dlaczego, jak trafiacie to na kanał i co byście chcieli, bo to jest jeszcze też ważne, żebyście tu odnajdywali to, co wy chcecie robić, a nie to, że macie mnie obserwować, jak tutaj sobie fajnie pan ten. Nie mówcie do mnie pan, piszcie do mnie Adam, ja się naprawdę nie obrażę, jesteśmy kolegami, koleżankami po fachu w tym momencie od dawna, także piszcie do mnie a to mi też jakoś tak odmłodzi, poczuję się lepiej i jakoś tak samopoczucie będzie lepsze. Chociaż i tak jest niezłe i zawsze jest okej. Bo ten nastrój jest nawet taka jako rada od starszego kolegi dla was, to po prostu nastrajajcie się w życiu. Jeżeli wam coś nie wychodzi, macie problem, to zostawcie, odsuńcie, ale zwróćcie się do tego plecami jakiegoś tych problemów i nastawiajcie się na... Myślcie o tym, co kochacie, co lubicie robić i włączcie sobie dobrą muzykę, którą kochacie i tak dalej. Zawsze W życie w tych pozytywnych emocjach, pozytywnych myślach, pozytywnych w ogóle uczuciach, bo to napędza, daje powera takiego życiowego i we wszystkim, malowaniu, w kreacji, we wszystkim co robicie, tak? W pracy, w domu, w tych stosunkach międzyludzkich, no, w waszych relacjach między bliskimi, rodziną, no, znajomymi, we wszystkim, w całym życiu. I teraz tak. Dwa pytania takie podstawowe, o których chciałem powiedzieć. Oczywiście kartki nie zabrałem, bo sobie zapisałem. Pierwsza rzecz to była ta, że nie, właśnie, o tych tematach, że nie zawsze, i to może was zniechęcać, tak napisała Kate, bodajże Kate się podpisuje 1E, Kate, czyli Kasia pewnie, Kate, Kasiu, wiem, u mnie to wygląda w ten sposób z tymi tematami i z tym. Ja sobie jeszcze wezmę ten, sobie już będę tutaj malował tym, przedtem tą czerwień taką zrobić, troszkę ją też złamię, ten karmin używam i tak dalej, będę tutaj tą czerwienią tutaj zagram. Natomiast chciałem o tych, najczęściej to wygląda w ten sposób, że ja namaluję, nagrywam odcinek, nagrywam filmik i później jakiś tam początkowy fragment, tam tak pobieżnie, nawet kiedy on się przesyła, już na YouTube'a go przesyłam, przerzucam, to ja sobie tam po drodze go tam oglądam jakieś tam fragmenty i tak na tej zasadzie, przypominając sobie, o czym mówiłem, to jakoś ten tytuł. I to też staram się nie zawsze, może troszeczkę, i to może przesadziłem właśnie w tym zakresie, że nie zawsze mówię i piszę o tym tytule, tylko czymś zainteresować, co tam w filmie coś tam gdzieś padło, tam gdzieś blisko było tego, ale żeby ten tytuł was też intrygował, żebyście mogli tam, wiecie, no wiadomo, że jakbym pisał maluję akrylem część 138, no to kto by to oglądał, no. Dlatego coś tam <laughs> musi być interesujące, nawet jak wiecie, był ten, nie wiem jak to będzie w tym.